Na dzisiejszy dzień plan jest taki, żeby spróbować je pokarmić, a jeżeli jakaś bestia nie będzie miała ochoty na y, pokarm, to spróbujemy zrobić, przynajmniej ja spróbuję zrobić jakieś fajne zdjęcia na Instagrama, bo dobrze by było, żeby Instagram też zaczął działać. A fakt jest taki, że bez zdjęć tam nic nie, dzia- nie będzie działać. <clears throat> A więc tak. Weźmiemy pierwszego świerszczucha i spróbujemy podać naszej, naszemu samcu Nicaragua. Kurde, akurat tak niefajnie ten świerszcz na pęcecie siedzi, że jak dziubnie, to w pęcetę. O, o, o. Jest centralnie przed samcem, ale samiec nie wykazuje zbytnio ochoty. Więc tak, ten samiec nie, prze, prze, nie objawia chęci. Tutaj mamy Nandu chromatus. Zobaczymy, czy będzie głodna, głodny. Nandu się stawia, ale na głodnego nie wygląda.
Myślę, że zaatakował świerszcza, ale zjeść go nie zje. Ale że już go dziubnął, bo widziałem, że go dziubnął, to myślę, że spokojnie go mogę tutaj zostawić. A Nandu spróbuję jeszcze zrobić jakąś fotę. No, tutaj mamy jedną z moich genikulat. Prawdopodobieństwo, że będzie głodna. Tu nie ma prawdopodobieństwa. Gienia po prostu, jak już jest z bielinką wszystko ogarnięte, to ona jest po prostu głodna. Ja nawet jej tej pensety tam nie będę pchał. Tylko zobaczcie, co się będzie działo. Oj. <laughs> To żeście zobaczyli, no. Teraz. Jeden. Drugi. Sztuka numer trzy. I czwarta. Ale jestem nabita, ojej. Strasznie. Tak jak mówię, jeżeli chodzi o gienie, jeżeli jest po wylince, jest wszystko ok, to nie można absolutnie narzekać na to, że ona by nie chciała jeść. No, także na gienie na pewno nie można narzekać, że nie chce jeść. Polecam wszystkim, którzy chcą, żeby <clears throat> pająk w miarę intensywnie atakował, jak i również był chętny do atakowania w miarę często, także genikulata na pewno się do tego nadaje. Ładnie sobie teraz pajęczynuję miejsce posiłku, w razie gdyby właśnie jakiś łobuz gdzieś próbował uciec, a ona sobie go znajdzie bez problemu. Dobra, parę fotek i lecimy dalej.
No, spójrzmy, czy Lasiodora głodna dzisiaj. A myślę, że jeszcze jedną sztukę może dostać. O, uciekła mi. No mam nadzieję, że sobie ją znajdziesz. O, tu jest, o. Proszę, pod sam pyszczek. O Jezus, oj, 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 aż wszystkie flaki powychodziły. Byłam głodna, no. Zdecydowanie. Teraz Phormictopus Green Gold Carapax. Tyle szumu było. Ale wydaje mi się, że to będzie, to będzie on. Oj. To jest kolejny samiec w towarzystwie, który ewidentnie sobie lubi podemrzeć głodem. Naprawdę, tak, opor, o, tak oporne są te samce. No i zobaczymy. Masz pod same chelicery, no zjedz. Nie bój się. Nie no, uparty osioł. Ale jemu tu wrzucę z dwa drewniaki. Bo ja pamiętam, że przed wylinką to on sobie bardzo lubił drewniaczka zjeść.
Więc tu mu takiego o. Pod samiutki helicjer mu podłożę. Może jednak, może jednak. No nic, zostawię mu go tutaj. Dorzucę mu jeszcze sztukę. W razie gdyby nabrał ochoty. Czy ja to w ogóle jeszcze coś mam? O, jest. Ojejku, dorodna bestia. W razie gdyby mu przyszła ochota, to ma dwie sztuki drewniaka. A ja mu porobię zdjęcia. Dobra, zobaczymy, czy Colorato Villosus będzie miał ochotę na szamkę. O, nie mam ochoty na świerszcza? A to nowość. To jeszcze ci jednego drewniaka tu wrzucę. No, świerszcza nie, a drewniaka jak najbardziej. No nic, to masz tu jeszcze jedną sztuczkę drewniaczka. A dzięki wielkie za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, bardzo proszę o subskrypcję, łapka w górę jak się podobało, jak nie, łapka w dół. Możecie również w komentarzu wpisać, jakiego pająka posiadacie. A my widzimy się już w następnym odcinku już wkrótce. Do zobaczenia. Nara!